Witam w kolejnym odcinku przeglądu prasy. Dzisiaj jestem sam, no ale cóż, trzeba pracować. A propos pracy, Wspólnota Łukowska, Regionalna Jedynka. Wiemy, gdzie jest praca, pisze gazeta. I na tej jedynce możemy przeczytać, że jest w powiecie łukowskim 163 miejsca pracy. Wśród tych firm oferujących te miejsca pracy wyróżnia się na przykład firma Ferromedia, która poszukuje blisko 20 pracowników. Są też inne firmy, takie jak, no nie będę mówił nazw, ale zaproszę wszystkich do przeczytania regionalnej jedynki. Kolejna gazeta to Tygodnik Siedlecki i strona 10 oraz 11. Wiosenny raport powodziowy, podtopienia, zalania, zagrożenia. No ale skupiając się na terenie powiatu łukowskiego, możemy sobie poczytać o tym, co się dzieje w Woli Mysłowskiej, w Trzebieszowie, w Wojcieszkowie, a także o tym, co się dzieje w Łukowie. I tutaj mamy takie między innymi kwiatki jak zalew niedaleko kościoła brata Alberta, a także te wszystkie pozalewane działki, pola i tak dalej. Zapraszam jeszcze raz do Tygodnika Siedleckiego, strona 10 i 11. Kolejny artykuł to Wspólnota Łukowska i strona 5. Burmistrz zarzuca radnemu oszustwo. O co chodzi? Mianowicie chodzi o to, że radny Zarzycki rozpoczął akcję zbierania podpisów pod protestem przeciwko wysokim stawkom opłatom śmieciowym, tak to nazwę. Burmistrz odpowiada, że to czysty populizm i udowadnia, a raczej chce udowodnić, że jeżeli radny Zarzycki pokaże, że te stawki są realne, które proponuje, to pan burmistrz zatrudni radnego w referacie odpowiedzialnym za gospodarkę śmieciową. Strona 5, fajny artykuł, ciekawy, traktujący o śmieciach. Kolejny artykuł to Tygodnik Siedlecki, a raczej to, co się znajduje w Tygodniku Siedleckim, krwiodawcy z Alej. Artykuł o tym, że w Alejach, w zasadzie w zespole szkół numer 1, bo tak ta się szkoła fachowo nazywa, była zorganizowana akcja poboru krwi. Było bardzo dużo osób, nasza telewizja też tam była, nakręciła krótką relację, ale także można o tym sobie poczytać w Tygodniku Siedleckim. Obok akcji dotyczącej krwiodawstwa Tygodnik Siedlecki pisze również o drugiej akcji, jaką jest rejestracja dawców szpiku, która odbędzie się 26 kwietnia w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Tadeusza Kościuszki. Artykuł opowiada o tym, co w ogóle należy spełnić, aby zostać dawcą szpiku. Opisuje o całej akcji, opisuje o bohaterce naszej, opisuje także o osobach, które będą obecne. Nam pozostaje tylko zaprosić wszystkich 26 kwietnia, aby te osoby zarejestrowały się jako dawcy szpiku. Strona R5 Wspólnoty i tytuł Nieprzygotowani na katastrofę. Poważny tytuł i tak samo poważny artykuł. Oby u nas nie zdarzyło się nic tragicznego, tak jak pod Szczekocinami. Strażacy z Łukowa i Białej Podlaskiej nie są wystarczająco gotowi, żeby spieszyć na ratunek w razie katastrofy kolejowej. I możemy sobie tutaj poczytać o takich sprawach jak starym sprzęcie ratowniczym, braku kadrowym, braku wyszkolenia. Może powiem tylko to, że obsługujący trasę kolejową Siedlce-Terespol Siedlecki Zakład Linii Kolejowych posiada sprzęt z lat 60. I to jest taka przestroga, a może raczej też takie błagania, żeby u nas jednak nie wydarzyła się taka katastrofa. Jak najbardziej zachęcam do przeczytania tego artykułu. Jeszcze raz przypomnę, że jest to strona R5 tygodnika Wspólnota. Sebastian, mimo iż nieobecny ciałem, jest jednak obecny duchem. Dlaczego? Ano dlatego, że został przytoczony w tygodniku siedleckim. A tu się nawet muszę powiedzieć, że się zaskoczyłem. Wystawa jej portret, o której już wspominaliśmy, którą organizujemy 25 kwietnia o godzinie 17. Artykuł taki reklamowy, dziękujemy serdecznie. Dlaczego wystawę organizuje nasza telewizja, a nie powiedzmy Gminny Ośrodek Kultury? Ano dlatego, jak głosi mój kolega nieobecny ciałem, ale duchem obecny, Sebastian Ignaciuk, dziennikarz Magnes TV. W styczniu w naszej telewizji był emitowany program prezentujący postać i dorobek artystyczny pani Elwiry. W programie zrodziła się idea zorganizowania wystawy jej prac. Także wzmianka jest, a my jeszcze raz zapraszamy na tą wystawę. Zbliżając się do końca naszego programu, powiem jeszcze o jednej ciekawej, fajnej imprezie. Jest to turniej siatkówki, który odbędzie się 4 maja w zespole szkół numer 1. Jest on organizowany przez między innymi naszych przyjaciół z klubu KS Ładownia. Serdecznie zapraszamy wszystkich na turniej, wstęp jest bezpłatny, a pisze o tym turnieju Wspólnota Łukowska, strona numer 8. W tym tygodniu pojawiło się dużo ciekawych artykułów, nie sposób ich omówić, może skupię się tylko na wymienieniu ich tytułów. Do Łukowa przyjechał z żoną, zaczynał w domu teściów, teraz ma szkoły językowe w Łukowie, Krzywdzie, w Siedlcach i Warszawie, a do Radzynia na przykład wcale nie jeździ, bo nie ma potrzeby. Jest to artykuł o Angliku, strona R13, Wspólnota Łukowska. Inny ciekawy artykuł to Jest gruźlica, jest groźnie, strona numer 30, tygodnik siedlecki, traktujący o tym, jak to wygląda z naszą gruźlicą, z tą chorobą znaczy się. Obok mam jeszcze inny ciekawy artykuł, tygodnik siedlecki, strona 16. Ja w harcerstwo normalnie kocham, tak mówi jedna pani harcmistrz z podłukowskich ról. Jest też artykuł o tym, że radni próbują wpłynąć na prokuraturę. Są to echa publikacji o nieprawidłowościach w gminie Łuków.
No bardzo fajny, bardzo fajny artykuł, taka polemika. Z jednej strony radni gminy Łuków, z drugiej strony Tomasz Nieśpial, dziennikarz Wspólnoty Łukowskiej. No nie będę mówił, o czym to jest, ale zachęcę Was do przeczytania. R11, Wspólnota Łukowska. No i co? I kończymy przegląd prasy. Za tydzień widzimy się ponownie. Mam nadzieję, że już ktoś będzie obok mnie siedział.